Witam. Pan Zbyszek zamówił trzydzieści gołębi, piętnaście wyżymaczy i piętnaście żniwiarzy. Przygotuję mu te gołąbki za około czterdzieści dni, ponieważ w tej chwili nanoszą jajka drugiego lęgu, więc troszkę trzeba poczekać. Ale dla siebie już trzy tygodnie wcześniej odłożyłem grupę czterdziestu wyżymaczy, a dzisiaj odkładam kolejną grupę, tym razem żniwiarzy. Mam ich około czterdziestu pięciu sztuk. Dzisiaj zaprezentuję poglądowo piętnaście, takich właśnie piętnaście, jakie otrzyma pan Zbysiu z Częstochowy. Najpierw dam je tutaj, żeby zaprezentować, a później im się baczniej przyjrzymy, jak one wyglądają. Te gołębie wywodzą się z linii Flora Vervoorta, czyli gołębie typowi na dystanse krótkie, średnie, ale i z wiatrem potrafią nieźle sobie poradzić. Te gołąbki są jeden w jeden, to jest jedna rodzina jednego fenotypu o jednakowej sile, czyli ogonki, jedno piórko. One świadczą o doskonałej muskulaturze. To należy zwrócić uwagę. Są w kapitalnym zdrowiu, ponieważ są doskonale prowadzone, czyli wiele lat pracy z gołębiami to jest fachowość. Tutaj nie ma nic przypadkowego. Tutaj jest przemyślana taktyka hodowli. A więc jak uzyskać takie gołębie, żeby były gotowe do odsadzenia? A więc przede wszystkim nie stosujemy żadnych suplementów diety, ponieważ suplementy diety szeroko reklamowane przez producentów wyniszczają organizm. Gołąb młody musi sam niejako nabyć odporności. Jeśli jej nie ma, to podlega selekcji. Czyli nie wspomagamy młodych gołębi żadnymi lekami. Tutaj największy wysiłek należy dla rodziców, którzy wyhodowują właśnie takie potomstwo. To jest grupa Woa Vervoorta, oświeżona Jansenami, czyli gołębie szybkie, niezwykle szybkie, ale i również posiadający doskonałą orientację. I kolejny przedstawiciel tej kapitalnej grupy gołębi. No idź sobie tam dalej, idź.
Czyli do szesnastu dni w gniazdach rodzice opiekują się gołąbkami. Później natomiast szesnastodniowym wstawiam ceramiczne miseczki, a do nich karmę z Eupolu Junior jeden. Naśladując rodziców, próbują pobierać samą karmę. Następnym wariantem przygotowania do odstawienia jest dwudziestojednodniowe gołębie młode odstawiam na podłogę, gdzie jest wspólne karmidło i pojnik, i tam rodzice ten żłobek dokarmiają i tam również uczą się samodzielnie pobierać karmę. Również Junior jeden z Eupolu jest kapitalnie zbilansowaną karmą. W tym czasie rodzice otrzymają eskę również z Eupolu, ponieważ ta karma jest wręcz rewelacyjna, w niskiej cenie, o bardzo wysokiej jakości. No i kolejny tutaj przedstawiciel tej kapitalnej grupy gołębi, Flora Vervoorta. Zanim przyjrzymy się im z bliska, podpowiem jeszcze, że by uzyskać taką grupę gołębi, należy dbać o zdrowie, czyli świeże powietrze, dobrze wentylowany gołębnik. Na podłogę gołębnika wysypuję pelet ze słomy rzepakowej. On kapitalnie chłonie wilgoć. Codziennie świeża porcja grytu oraz Vitakalu, ten tak zwany różowy proszek, również codziennie świeża porcja. To do osobnego karmidełka dosypuję, by one w miarę potrzeby same sobie uzupełniały. Nie dajemy do karmy żadnych chemikaliów, nie mieszamy tego, ponieważ jest to zabójcze dla gołębi, wytracają pigment na szyi. Nie stosujemy witaminy w nadmiarze. Te gołębie otrzymały tylko raz w miesiącu A D trzy plus E i raz B kompleks. Nic poza tym, czyli gwarancją sukcesu odchowu kapitalnych, zdrowych gołębi jest nieuleganie sugestiom sklepikarzy i producentów, którzy w imię swoich wybujałych ambicji chcą kosztem hodowców i ich rodzin wzbogacić się. A więc nie kupujemy u sklepikarzy, u producentów żadnych suplementów diety, ponieważ one wyniszczają zdrowie gołębi. Zdrowe zboże, czyli z Eupolu, wielość ziaren. W nich znajdują się te pierwiastki śladowe, które powodują, że te zdrowie i ten gołąb nabywa tą właściwą odporność.
Około sześciotygodniowe zaszczepię polską szczepionką kapitalną Mycosalmowir, ewentualnie Salmowir. Polską, ponieważ my budujemy polski przemysł, nie pasiemy zagraniczne koncerny. To Polska jest nasza ojczyzna, Polska jest nasz kraj, dbamy więc o to wszystko, co jest polskie. A więc, panie Zbyszku, tu podglądowo ta kadra tymczasem dla mnie, ale identyczne niemalże dostanie pan, by zasiedlić swój nowo wybudowany gołębnik. Do tego dojdzie piętnastu wyżymaczy. Dodam, że to wszystko w cenie trzydzieści młodych, pięć tysięcy czterysta złotych, by sławić nazwę wyżymaczy i żniwiarzy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.